W piątek dwudziestego dziewiątego sierpnia w Urzędzie Miejskim w Bielawie z wizytą roboczą gościła delegacja samorządowców z Czech.
Ta wizyta łączy się z projektem, który wspólnie realizowaliśmy, a mianowicie piętnastolecie współpracy między Bielawą a Hronowem. I teraz jest realizowana jak gdyby część czeska, stąd też ich, ich wizyta, taka studialna. Z jednej strony pokażemy im miasto, a z drugiej strony będziemy też mówili o tym, jak funkcjonuje Urząd Miasta, jak pracują służby finansowe, jak współpracujemy generalnie z inwestorami w, w mieście Bielawa. Także pokażemy całościowo obraz naszego miasta i wymienimy uwagi, doświadczenia też w pracy i funkcjonowania urzędu.
Spotkania partnerskie są najlepszą formą zdobywania wiedzy na temat działania samorządu i miasta.
Niewątpliwie tego typu spotkania to jest bardzo dobra forma, ponieważ myśmy już kiedyś uczestniczyli w takim studialnym wyjeździe do miasta partnerskiego Lingen. No i mogę powiedzieć, że te, te też uczestniczyła wówczas grupa naszych pracowników urzędu i było to naprawdę bardzo pożyteczne spotkania, bardzo pożytecznie spędzony czas, no i wiele ciekawych doświadczeń.
Wizyta miała charakter szkoleniowy, a naszych południowych sąsiadów interesowały najbardziej przemiany gospodarcze, jakie dokonały się na terenie gminy w ostatnich latach.
My jsme si naplánovali, že chceme i kolegům z úřadu, nejenom vedení města, ale ukázat, jaká Bělava naše partnerské město je. Chtěli jsme, aby se seznámili s tím, jak funguje úřad, jaké je Bělava město, jaké má okolí, aby věděli, proč spolupracujeme a aby jsme je do té vzájemné spolupráce i toho úředníka v Hronově více jakoby zainteresovali.
Wizyta czeskich samorządowców jest realizacją unijnego projektu, w którym uczestniczą oba miasta.
Wielu miast w Polsce, w Europie, które chcą znaleźć inwestora, które potrzebują.